Po pierwsze, my na bieżąco bardzo dużo zbieramy tych relacji i wraz z tym zbieraniem pojawia się w nas taka świadomość, że to jest bardzo ważny sposób opowiadania o tej historii. I myślę, że on jest ważny dla nas, żeby opowiadać właśnie tę historię głosami świadków, którzy ją przeżyli. I myślę, że on jest ważny dla Państwa. Zwracam się tutaj do świadków historii, do rodzin. A więc motywem przewodnim trzeciego tomu zeszytów jest właśnie świadectwo. Przedstawię może taką te świadectwa, transkrypcje, to jest 15 transkrypcji wywiadów ze świadkami historii, z byłymi więźniami obozu i dwa wspomnienia, dwie relacje pisane, bo takie wspomnienia też gromadzimy w naszych zbiorach. Powiem może o kilka uwag przedstawię na temat samego wyboru i układu tych tekstów. Przede wszystkim chcieliśmy pokazać różnorodność losów byłych więźniów obozu. Ta różnorodność wiązała się między innymi z kolejami losów i między innymi z miejscem, gdzie zastało powstanie warszawskie dane osoby oraz z miejscem, gdzie po bardzo często brutalnej segregacji osoby były wysyłane. A były to trzy możliwe kierunki. Osoby niezdolne do pracy były wysyłane na teren generalnego gubernatorstwa. Zazwyczaj osoby zdolne do pracy były wysyłane do miejsc pracy przymusowej na terenach III Rzeszy. No i ta najstraszliwsza droga, czyli obozy koncentracyjne, tam też trafiali więźniowie. Powiedziałam zazwyczaj, ponieważ niestety zdarzało się tak, że też dzieci, te najmłodsze ofiary wojny, również trafiały do miejsc pracy przymusowej i do obozów koncentracyjnych. I poprzez wybór tekstów chciałyśmy też ten problem naświetlić.